Yo, siemanko, z tej strony Vito i witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie z Minecraft na moim kanale i ze mną dzisiaj jest Bella i jesteśmy dzisiaj w serii Lucky Bloki, czyli szalony wyścig i zobaczcie, mamy dzisiaj Piggy Lucky Bloki, obiecaliśmy, że wam je nagramy i nagrywamy i tam stoi Piggy, słuchajcie, czeka na nas, także zobaczymy, co się tutaj wydarzy.
Siemanko!
Oglądajcie filmik do końca, jeżeli wam się spodoba, zostawcie łapeczkę do góry, subskrybujcie mój kanał. No i słuchajcie, mamy dzisiaj mapkę od widza i widz nie chciał podać niku, więc pozdrawiamy twórcę mapki po prostu, pozdrawiamy go serdecznie. Jeżeli wy chcecie wysłać swoją mapkę dla nas do serii, to wysyłajcie na mapy@vitoteam.pl i pamiętajcie, że mapka musi być na wersji 1.8.9, a my zaczynamy dzisiejszy odcineczek. Aha, jeszcze twórca tu pytał, czy ma zrobić mapkę na chowane troll. Jeżeli chcecie, to dajcie znać w komentarzach, a my zaczynamy, słuchajcie, zobaczymy, co się tutaj wydarzy z tą Piggy.
Tak, tak.
Ja jestem bardzo, bardzo tego ciekawy, co ona tutaj ma nam do powiedzenia. Podejdźmy.
A gdzie ty podchodzisz?
Nigdy mnie nie pokonacie i nie uda wam się przejść tego wyścigu. Jeżeli jakimś cudem by wam się udało, to na końcu czeka na was bardzo miła niespodzianka. Uuu, to ciekawe, co nie, Bella? Ty mogłabyś udawać faktycznie Piggy, bo chrumkasz trochę jak świnka i wyglądasz jak świnka.
No! A jak? Ja ci zaraz dam, ty!
<laughs> Dobra, zaczynamy, słuchajcie. Także pamiętajcie, jeżeli filmik wam się spodoba, zostawcie łapeczkę do góry!
O, o!
Co? Nie, nie, nie. Ej, to jakiś troll? Nie.
O, o nie!
Wow!
Nie! No co tu się dzieje?
Zostawcie łapeczkę do góry, słuchajcie, i wpadajcie też na vitoshop.pl po nowe epickie rzeczy, bo jest dużo nowych, fajnych rzeczy, a niedługo nowy drop też startuje, także wpadajcie i sprawdzajcie. Lecimy!
O, o.
Co tutaj mamy? Ło!
O, super.
Dzięki!
Dobrze ci tak.
Dzięki, Bella.
Rozwaliła mi się mapa cała, Vito. O nie. Zostaw mnie w spokoju, powiedziałam ci.
<laughs> Pamiętaj, że dzisiaj jesteśmy oboje przeciwko śwince Piggy. O nie! Co to za konie jakieś dziwne i osły?
Ale ja nie chcę przecież tego konia.
Jakieś dziwne osły i konie.
Ej, no zostaw!
Ej, wsiadłaś na niego!
No ale ja nie chcę go!
<laughs> Ej, co mnie tu bije?
Co to ma być?
Osioł, zostaw mnie!
Ej, osioł?
Idź stąd.
Ty ośle... Nie, nie, tylko nie on!
Ej, dobra, mam coś. Ghost Fire Dagger, dobra, mam jakiś mieczyk fajny. Ej, co tu było napisane?
Oho.
Drabinki. Dobra, okej, drabinki mamy.
Ulubione drabinki twoje.
Moje ulubione!
Różowe to spawn point, rozumiem?
Co?
Różowe to spawn point.
Niebieskie.
No ja mam różowe.
O, można tu coś wymienić u villagera.
O! O, o.
Spawn point. Gdzie jest spawn point? Jest, dobra.
Czemu tu nie ma nic ciekawego w tych lucky blokach?
Mamy, okej, lecimy dalej. Uuu, ciasto dostałem.
Mi nic nie wypada.
Bella, ty nie leć tak szybko, człowieku!
Vito, mi nic nie wypada.
Ej!
Co?
Robloxowy jakiś ten dostałem.
Co takiego?
No taką rudę jakby.
No i po co ci te konie?
Nie wiem. Mogę na...
Po co one, Vito?
Oła! Który mnie bije koń?
Ten zielony!
Bella, wiesz co?
Ten zielony, Vito!
Cwaniaku ty jeden.
Aaaa, nie zostaw mnie!
Nie, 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 nie.
Koniu, koniu idź stąd.
Ej, wsiadłem na konia.
Ahaha!
<laughs> Dobra, lecę dalej, bo tu Bella bije.
Dobra, idę dalej.
O, jest jakiś hełm fajny.
Oso.
Dobra, diamentowy.
Oso, Vito. O.
A, tutaj jakieś słabe rzeczy. O, jest jakiś mieczyk nowy. Pizza Sword!
Ja cię!
Co? Jak on wygląda epicko! No nieźle, Pizza Sword mam, mój ulubiony.
Ja! Pizza słod!
Dobra, super. Co ty mi tu...
Okej. <laughs> Nie!
Zostaw mnie w spokoju! Nic nie widzę, Vito, no, bo mi się oczywiście ekwipunek otworzył.
Spadnij stąd! <laughs> Dobra, udało się.
I wywaliłam przez siebie mój hełm!
O. Ty jesteś taki cwaniaczek?
Ale cię zaraz normalnie...
Dlaczego wywaliłaś hełm?
No bo trzymałam w ręku i coś robiłam, a ty mnie już zepsułeś. Zostaw mnie.
<laughs> O, <laughs> i tak wpadłaś do tej lawy.
Nie, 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 nie.
Ej, na dole jest woda, wskakuj do wody szybko.
Wiem, ale ja nie dam rady i tak.
Creeper naładowany! O nie, padł.
O, bo ja nigdy nie skakuję do wody.
<laughs> Nie trafiłaś?
Nie, nienawidzę wody!
Dobra. Vito, teraz ty, uwaga.
Macie na moich tych nie robić wody!
Ja też nie trafiłem. <laughs> No nieźle, dobra.
Dobrze. Ha!
Jedziemy dalej. Zobaczymy, czy się uda nam trafić do tej wody. To będzie trudne. Ej, Bella nie trafiła, ale przeżyła, <laughs> wiecie.
O, dobra. Ale przeżyłam. O, rainbow nowe.
Ja też nie trafiłem, ale przeżyłem.
Co jest napisane?
Ej, tu jest spawn point z tyłu w ogóle.
Co za zmyłka?
Spawn point jest z tyłu.
Ja nie miałam!
O nie, gaz, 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 gaz! Ale pokonałem go!
Okej, mam.
Palę się do wody.
O, patrz! Jaką mam minkę.
Dobra, weźmy to sobie. Co masz?
Ej.
Ej! Robloxową minkę masz!
<laughs> Fajne, nie?
Ale epicko, patrzcie na to! No nieźle.
Ej, to jak długa jest ta mapa?
Nie wiem, taka dosyć spora.
A to dobrze.
Golden Sword of Spring jakiś, dobra, dostałem. Nie, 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 nie.
Wow! Wow, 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 patrz na to.
Nie, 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 nie.
<laughs> Vito.
Oła, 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 oła. Dobra, nie załatwiło mnie to.
Vito, patrz!
Co? Oła.
Patrz na mnie!
Widzę Robloxową. Jak, patrzcie, jak Bella wygląda, ja nie wierzę w to po prostu.
<laughs> Ale mam fajnie tutaj.
Fajne te lucky bloki.
Dobra, muszę coś tutaj wrzucić.
Spoko są. Dobra, ja mam bardzo dużo mieczyków w ogóle dostaję.
O.
Co to? O nie.
Dobra, nic nie wrzucam, bo tu nic mi nie wypadnie pewnie.
Rainbow nowy, jakaś tęcza rainbow nowa.
Po co mi to?
<laughs> Oho, i diamentowy.
Na górze pewnie jest spawn point.
Jedno serduszko mam, pliska, dajcie spawn point. Jest. Dobra, udało mi się, jest tutaj, dobra.
Gdzie? Na górze? To jest tak pokazane, że ja nie wiem, czy to jest spawn point.
Jak zniszczysz Lucky Blocka, to, bo ja tak zrobiłem, że Lucky Blocki na tym postawiłem.
No wiem, widziałam.
O, dobra.
A, to twoja wina.
To moja wina.
No.
Ej, mam Roblox Studio Sword, zobaczcie.
No nie! Co to ma być?
Robloxowy Sword dostałem. O nie, co to za potwór?
O nie.
Spadaj na dół!
Spalił mnie.
Załatwij mnie!
Mnie tak samo.
No nie, dlaczego?
A gdzie on jest? Już zniszczyłeś go?
Ej, tutaj jest, on wleciał pod ten. Ła! Patrz, gdzie on jest!
Wow. Super, super.
Dobra, teraz go zniszczyłem.
Ja muszę powywalać tu pewne rzeczy.
Dobra, ja też muszę właśnie, bo już mam full. Ej, mam kwiatek.
Nie chcę!
Dostałem. Romantic Rose.
To.
I to dla mnie, ja ci nie dam go.
Ty i romantyk.
<laughs> O dobra, ale mam skrzynkę, to powrzucam te rzeczy niepotrzebne.
I to.
Pyk. Pyk. Nie! Nie zdążyłem uciec! A Bella uciekła.
Ale uciekłam.
Jak ja mam tu przejść?
Jo!
Nie!
Walcz z nim!
Nie.
No jak to nie?
On mnie nie widzi.
Widzicie?
Nie widzi jeszcze.
Walcz z nim.
O nie, muszę powywalać. Co nieco?
Dobra, udało mi się jakoś przejść. Dobra, tu nic nie było.
To mi jest niepotrzebne.
Ej, co to jest?
To wyrzucam.
Smur? Co to jest? To jest jakieś ciastko? Jakieś ciastko.
Może. Tu jest bucket.
Wow! Dostałem prędkość!
Wow! O!
Lucky Villager, siema.
A myślałam, że będziesz się z nim musiał bić czy coś.
Nie. Ej, chest, ale puste te chesty jakieś.
Okej. Powywalałam.
Nic z nich nie ma.
Nie!
Ła!
Tylko nie to!
Co?
Tylko nie to powiedziałam.
Ha, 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 ha. No to nieźle, Bella.
Ej, dopiero co sobie wodę wylałam.
Ale wyskoczyłaś, ty cwaniaczku, jakoś.
Nie!
Ej, co tu dostałem? Nie, jednak się spaliła Bella.
Jak mnie to denerwuje.
O nie.
To jest jakaś katastrofa.
Ej, co to? Well, that's your problem. Dobra.
O, buty. O, siema, zombiak.
O, jest jakiś łuk.
O, co to?
Epicki. Roblox Lucky Bow.
Wow, jakie rzeczy. Ha!
Wow, jakie rzeczy!
Co narobiłeś? Zostaw mnie.
<laughs> A ty cwaniaczku.
<laughs> Ej, idź stąd. Idź stąd. No przestań!
Wybuchłaś? Dobrze! Udało się, ale było ciężko. Ej!
Co?
Thanos Gauntlet! O ja! Bella.
Zostaw mnie w spokoju.
Ale ja nic z tym nie robię w ogóle, halo.
Chcę grać, Vito.
A ja chcę uderzyć kogoś.
Ale mam TNT!
Nie! Nie!
No i super, dzięki TNT, nie?
<laughs> I do lawy cię wrzuciło, no nieźle. To było dobre, ale przeżyłaś, a wodę wylałaś.
Aha, bo sobie wodę wylałam, Vito.
Ej, czy ja tam doskoczę w ogóle?
Dobra. I tu co?
Jest, doskoczyłem.
Aha, ja mam jak skakać w wodzie?
Dobra.
Pa, ja się ślizgam w wodzie.
Hop.
Ha, ha, ha.
Co ty, cwaniaczku? Hop, dobra.
Ha, hu, hu, hu.
Udało się. Ej, co to? Mam też buźkę, mam też buźkę. Patrz na mnie.
Nie, nie zgadzam.
Patrz na mnie.
O, ale masz brodę!
<laughs> Ja mam brodę.
O, ty, Vito.
To nie... O nie! Giant, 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 giant!
Kwiatek!
Giant, uciekaj stąd!
Ha, ha, ha!
Co?
Bella wygrała.
Nie!
Tak.
Dlaczego?
Tak, Vito.
Udało nam się to przejść.
Aha.
Okej, czekajcie, co tu pisze? Czekajcie, co tu pisze?
Ta osoba wygrywa.
Następny tutaj. Co?
Co?
Czyli na przykład Vito albo kittybella. Jeśli klikniesz i pojawi się na czacie znaleziono nazwę gracza, przycisk, to osoba wygrywa. Pamiętaj, żebyś miał włączony czat. Jeżeli nic się nie pojawi na czacie.
To pa, Vito!
Ej, czemu nie?
<laughs>
Dlaczego nie wcisnąłeś? Nie wygrałaś?
Cisnęłam już dawno!
A, to ja wygrałem. To ja wygrałem jednak.
Człowieku. Chodź tutaj szybciej!
Po co?
A nie tam chodzisz i gadasz!
No to dlaczego ty tak szybko to zrobiła? O nie! Piggy tu jest! Piggy, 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 o nie, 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 nie.
No, co ty? Boję się ratunku! Ja chcę zjeść czy coś!
Dawaj, dawaj ją! Dawaj ją!
Nie, nie, nie.
Czekajcie.
Daj mi się odrodzić, Vito.
Czekaj, czekaj, czekaj. Okej, słuchajcie, walczymy z Piggy, zobaczymy, czy nam się uda. Bella już padła raz, ale teraz ja z nią tutaj walczę.
Tak.
Nie, najgorzej nie wyświetla się jej życie. Ej, już?
Co?
To nie jest niemożliwe. Ej, nie, bo ona leży, ona w ogóle jeszcze...
Ej,
Ona jeszcze się może odrodzić czasami.
wyleję jej lawę, co?
Dobra, czekamy. Dawaj, wylej.
A masz.
<laughs> Na głowę.
Na głowę? O, o.
Dobra, zobaczymy, czy ona wstanie jeszcze, słuchajcie. Czy to już jest koniec, czy udało się ją pokonać, czy ona jeszcze wstanie, zobaczymy.
Ty, ja mam jeszcze lucky bloki.
Uwaga. Wstała, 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 widzę ją.
Nie, ja chcę lucky bloki!
Wstała, wstała. Dobra, okej, strzelam w nią, strzelam w nią.
I zostaw mnie. Zostaw mnie. O, ja się tu obuduję.
Dobra, to jest chyba ta miła niespodzianka, wiesz?
No to niezła miła niespodzianka!
Bardzo miła.
Ej, ona może mnie teraz rzucić do lawy. Weź ją na siebie!
No biorę.
Bo ja chcę teraz się ten...
No biorę. O nie, o nie, idzie, idzie na mnie. A ty tu tą lawę wylałaś. Ła, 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 uciekam, uciekam, uciekam od niej.
Ja chcę się ubrać.
O nie, o nie, o nie, o nie.
Bo ja jestem Witosowo ubrana.
Ona tu idzie, ona idzie tu, ona idzie, ona idzie do mnie. Dobra, dobra, dobra. Czy uda się ją w końcu kiedyś pokonać?
Nie chcę tego.
Ej, ciekawe, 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 czy nam się uda.
Chodź tu!
Dajcie znać w komentarzach, jak myślicie. Czy uda nam się pokonać tą Piggy? Czy uda nam się ją pokonać i wysłać do Robloxa z powrotem?
A, masz! Teraz się załatwię! Taką właśnie bronią!
Wow, dobra!
Wow, pależy.
Ej, ale znowu leży tylko.
Leży. Ty co ona robi?
Nie wiem.
Pompki?
Co?
Pompki robi? Czy co?
<laughs> Nie wiem, ciekawe, czy ona wstanie znowu.
Patrz, patrz, patrz.
Ciekawe, ile razy będziemy musieli ją załatwić, zanim ona faktycznie padnie.
O! Też mam pizza sword!
Tak?
No, zobacz. Też mam.
Aha, widzę.
Chodź tutaj.
Dobra, uwaga, czekamy teraz na Piggy, zobaczymy. Wstała znowu, wstała znowu, dobra.
A masz!
Wow! To na raz ją uderzyłem, no to nieźle.
O! Nieźle, nieźle, Vito.
Nieźle, nieźle, nieźle.
Trzeba coś tutaj zjeść.
Dobra, jeszcze raz. Ciekawe, czy teraz ją się uda pokonać, może to będzie ostatni raz.
Złote jabłko.
Uwaga, próbujemy. Jeszcze na koniec zawalczę, ja i Bella ze sobą zawalczymy.
O ty cwaniaku jeden.
Zobaczymy, kto wygra. Uwaga.
No dobra.
Piggy, dawaj. Wstawaj.
Lucky Bow.
O, wstała, wstała, wstała.
Nie!
Dobra, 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 dobra.
A masz! A masz? Mam nową broń.
Dobra, okej, okej.
Tylko nie wiem.
Jest!
O, dobra.
Udało się! Okej, słuchajcie, udało się pokonać Piggy, teraz walczę ja kontra Bella i Bella już mnie tu atakuje, ale ja muszę szybko zmienić sobie armorek na lepszy i bierzemy sobie jakiś lepszy swordzik.
O nie.
Dobra, czekamy teraz na Bellę, zobaczymy, ale ja nie mam życia, zobaczcie. Zobaczymy, kto wygra teraz to starcie, Vito kontra Bella, ona już się tu czai z łukiem na...
<laughs>
Jest! Jest!
Ej!
Jest! 1-0! 1-0, epicko.
Taki jesteś?
Gdzie ty mi tutaj? Czekaj, to...
3, 2, 1, start!
Nie!
Woohoo! Po jeden, Vito.
Bella! Tak nie może być, po jeden.
Po jeden, Vito.
Gdzie jestem w ogóle?
O to Vito.
Ja się znalazłem w ogóle gdzieś nie tu, gdzie trzeba.
O takie coś, zobacz.
Dobra.
No idź stąd.
Czekaj. Dobra. 3, 2, 1, fight!
Kuku. Kuku. A, tak jesteś cwany.
Trafiłem ją? Nie.
Aha, dobrze.
<laughs> 2, 1, 2, 1, dobra, udało się. Ej, nie, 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 teraz nie, jeszcze walka.
Cześć.
3, 2, 1, fight.
Fight.
O nie, o nie, co ja zrobiłem, co ja zrobiłem, co ja zrobiłem?
Wow! Dobrze, Vito!
Otworzyłem te lucky bloki jeszcze.
To otwieraj!
O nie, o nie, jedno serduszko! Ła!
Jest! Jest! No muszę cię załatwić!
Nie!
Jest!
2-2! Oh my god, tak było blisko, dobra.
To mi się podoba. I są.
3, 2, 1, fight!
Nie będziesz tym Thanosem, Vito!
Jest, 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 jest!
Grał.
3, 2.
Dobra, odsuń się, Vito.
3, 2, 1.
Czekaj!
Oła, wpadłem do lawy. Fight.
Fight! Fight. No to jak fight, to fight.
Nie, co ja teraz zrobiłem? Nie wyjdę stąd nigdy w życiu.
To jak fight, to Vito fight. Ej, czemu to mi nie działa? Czemu to tak mi nie działa?
Nie!
<laughs> Tak.
3-3, tak? 3-3 mamy, dobra, ale walka jest zacięta.
Ej, ile jeszcze?
Dobra, 3, 2, 1, fight.
No ta, już na Thanosa sobie zmienił i zadowolony.
Nie, dobra, jest. 4-3. 3, 2.
Kiedy, jak ja nie padłam teraz?
No jak nie? A nie, teleporter, dobra.
No nie.
To jeszcze nie, to jeszcze 3-3, tak?
To ja się zaraz dam, oszuście, tak. No i co? O, o. Ehehe. Ehehe.
Jak ona rzuca jakimś TNT we mnie.
Ehehe.
Jest!
O nie.
Dobra, 4-3.
Dobra.
Ja uciekam. Dobra, 3, 2, 1, fight.
Ne, wzięłam słabą broń teraz.
Nie, no po 4! Po 4!
Ja cię!
Nie bij jeszcze!
Tak jo!
3, 2, 1, fight! Oh my god!
Jest!
Jest!
No nie zdążyłam sobie broni.
Wygrałem! 5-4, okej, słuchajcie, udało nam się pokonać Piggy. Ja wygrałem walkę z Bellą. Mam nadzieję, że odcineczek wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawiajcie łapy do góry, subskrybujcie mój kanał, wpadajcie na vitoshop.pl po nowe epickie rzeczy. My się z wami dzisiaj żegnamy i widzimy się jutro w kolejnym filmie na kanale. Trzymajcie się ciepło, pozdrawiam was serdecznie, pa pa!
Pa, pa!